To z racji tego, że bomby idą jednocześnie, zaplanowane są do strzelenia pod, pod odpowiednim kątem, aby na niebie nam się nie nałożyły. Odpowiednio dostosowujemy pod tym względem nasz stelaż. Dobrze, wygląda na to, że, że jeżeli chodzi o, o pozycję, wszystkie rzędy z moździerzami mamy rozstawione. Teraz pozostało je tylko załadować ładunkami. W takim razie zaczynamy rozszyfrowywać pierwszą, pierwszą z naszych wybuchowych paczek. Nie możemy zapomnieć o skrypcie. Nieodłączny, nieodłączny element tej układanki. O, możemy zacząć od wyróżniającej się czterocalowej bomby z całego kartonu, którą od razu umieszczamy na swoim miejscu. Dobrze. Moździerz pusty. Bomba umieszczona. Została nam do odnalezienia jeszcze jedna, jedna czwórka, ale jak na tą chwilę nie jestem w stanie jednoznacznie określić jej pozycji. Jednak się znalazła. Przy czym no tutaj splątanie tego wszystkiego nie, nie pomaga. Okay. Tutaj mamy wszystkie łańcuchy, które będą nam potrzebne. Tum, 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 tum. Kolejne złote wierzby. <clears throat> Kubka numer trzy. Zaczynamy od wolnego elektronu w postaci cztery, dwa, dziesięć. Pionowo.
Czy to się nagrywa?
Wyglądało, że tak.
Tak. Okej, biorę się za pozycję C. Odkrywamy karty. No, przesuniemy. To też. Stroboskopy też. Drugiego druta włożymy. O, nawet jest. By się ktoś nie zorientował, znowu zaczęło padać. A ja trochę mniej.
Tak na orzeźwienie, bo już nam się za ciepło zrobiło.
Co, co?
Mówię tak na orzeźwienie, bo już nam się za ciepło zrobiło.
No tak. Zaczniemy od skończenia tego jeża ostatniego. Mamy trzy, jeden, cztery. trzy, jeden, cztery. Tutaj też jest trzy, jeden, cztery. Mamy dubla.
Jak słuchaj, jesteś w gmachu, nie? Chcę sobie kulki.
Dobra.